Ilekroć z Prus powracam, chcąc zmyć się z Niemczyzny, wpadam do Soplicowa, jak w centrum polszczyzny. Tam się człowiek napije, nadysze ojczyzny. Tak, nie mylą się Państwo, to są rzeczywiście strofy Adama Mickiewicza, siódma księga Pana Tadeusza. Jaki jest powód, abyśmy teraz publicznie czytali te nieśmiertelne wiersze? Otóż bierzemy udział w akcji bez precedensu. Mianowicie w będącym za moimi plecami Teatrze Lalek we Wrocławiu wystawiony jest dziś i jutro rękopis Pana Tadeusza pochodzący ze zbiorów wrocławskiego Ossolineum, a TVP Kultura patronuje akcji czytania Pana Tadeusza na żywo przez przechodniów, przez mieszkańców Wrocławia. Posłuchajmy, jak Sławek Przepiórka, aktor Teatru Wrocławskiego, interpretuje wybrany przez siebie fragment.
W porze obiadowej coś dla ciała i ducha. W kociołkach bigos grzano.
A ja witam Roberto Skolimowskiego, dyrektora Teatru Lalek.
W słowach wydać trudno bigosu smak przedziwny.
To pan właśnie wpadł na pomysł, aby eksponować ową narodową relikwię w miejscu publicznym, czyli w pana teatrze.
Kolor i woń cudną. Słów tylko brzęgu słyszy i rymów porządek, ale treści ich miejski nie pojmie żołądek. Aby cenić litewskie pieśni i potrawy, trzeba mieć zdrowie, na wsi żyć
Tylko skąd Teatrowi Lalek do rękopisu pana Tadeusza? Skąd taki pomysł?
Wrocławski Teatr Lalek już od wielu miesięcy nie chce być tylko teatrem dla małych dzieci, które przychodzą na przedstawienia kukiełkowe.
placek z opławy. Przecież litewskich przypraw potrawą nie lada jest bigos, bo się zjarzył dobrej sztuczki składa.
Chce być teatrem dla wszystkich pokoleń, być teatrem familijnym.
Bierze się go się kaszora usta, która wedle przysłowia sama
A to, że we Wrocławiu mamy rękopis pana Tadeusza, jak i wiele innych cennych rękopisów, jest rzeczą niezwykle istotną dla korzeni tego miasta.
zamknięta w kotle łonem wilgotnym okrywa wyszukanego cząstki najlepsze mięsiwa.
I dlatego wraz z grupą przyjaciół żeśmy postanowili namówić dyrektora Józwenkę, żeby pozwolił wyjąć z sejfu raz na parę lat i żeby ludzie mogli to obejrzeć.
Rak. Ogień i wszystkie aż z brzegu naczynia pryśnie, powietrze dokoła
I to jest niesamowite. Jest wielka kolejka, ludzie przychodzą tysiącami, więc jest to coś
No sam w niej stałem.
bigos wszystko.
cudownego.
Drzewko złotym stronie nitami biegą, wodą zaginie.
Atmosfera jest wspaniała. Do tego jeszcze mamy wokół tego zbudowanych kilka przedstawień, koncert Filharmonii Wrocławskiej.
Mieć przy nim dym bucha bigos, jak kamfora ginie.
To są rzeczy niezwykłe. Udało się przyjaciół zebrać wspaniale.
Czy dla pana te strofy mickiewiczowskie też są istotne?
Lecz tylko czeluście
Czy pan sam wraca do tego tekstu?
Tak, to oczywiście ja niczym się nie różnię od innych dzieci.
krepa rania wraca na jasny.
Jak byłem mały, babcia, dziadek, oczywiście to była rzecz naturalna, że się w niedzielę popołudniami
Sędzia Poszyn,
Mhm.
czytało. A potem w szkole teatralnej musiałem się tego uczyć, także to jest coś...
który zębami klaszczem wiarę tylko z
Przejdźmy zatem,
Mam czytać.
nich największy kupel kryształowy dostał sędzia w darze
kontynuując naszą rozmowę, do stolika, gdzie właśnie
Sławek Przepiórka czyta.
od księdza Robaka.
kończy już swój fragment, a pana zaproszę w takim razie do zajęcia miejsca na tym fotelu i przeczytania nam fragmentu przez siebie wybranego. Sądzę, że to będzie coś o jakiejś tajemniczej broni.
Tak, to jeden z takich moich ulubionych fragmentów. A co? Krzyknął asesor, kręcąc strzelby rurą. A co? Fuzyjka moja! Górą nasi, górą! A co? Fuzyjka moja, niewielka ptaszyna, jak się popisała, to jej nie nowina. Nie puści ona na wiatr żadnego ładunku. Od księcia Sanguszki mam ją w podarunku. Tu pokazywał strzelbę przedziwnej roboty, choć maleńką, i zaczął wyliczać jej cnoty. Ja biegłem, przerwał rej.